O, tu jest problem. Dzień dobry, dzień drugi, drodzy Państwo, naszej wycieczki legalną trasą turystyczną w okolicy Kielc. To ta Sibiradia coś krzyczy. Fajny dzionek. Przełączmy kamerę. Zatrzymaliśmy się w pensjonaciku. No, już wyjeżdżają. Noc minęła spokojnie. Dzisiaj dokończymy trasę i spadamy do domciu. Mam nadzieję, że wycieczka będzie fajna. Oglądajcie dalej. No to lecimy. Ciekawe, jaka pogoda będzie dzisiaj, ale zaraz zobaczymy. Teoretycznie ma nie padać. Jacyś kładowcy też jeżdżą. Wyłania się z czeluści lasu biały Land Rover. Też znajome widoki. Możemy zobaczyć panoramę okoliczną. Ale co? Las, wioski, jeep, domki, uciekające sarenki. No i niestety pogoda zaczyna się psuć i zaczyna kropić deszczyk. No i w zasadzie znów na asfalcie. Jak tak pomyśleć, no to ponad połowa tej drogi to prowadzi po asfaltach. Jest też trochę szutrówek. Wysoki poziom dzisiaj.
O, jest też miejscówka na kemping i na ognisko. Ciekawe. Omijamy ruiny jakiegoś małego dworku lub zameczku. Już nie pamiętam, co to jest. Ale z tego, co tutaj słyszę, to jest teren prywatny i nie da się wejść tam do środka. No, wątpię, żeby to odrestaurowali, chociaż tam jakieś rusztowania chyba są, ale nie, raczej nie, nic z tego nie zrobią. Chociaż. Osiołek. A jedziemy kolejną dróżką, która miała być szutrem, to znaczy kiedyś była na pewno szutrem. I według mapy jest jeszcze szutrem.
W tamtym roku żeśmy jechali tu normalnie polną drogą.
No właśnie, rok temu
Na mapie mam tutaj jest pokazane, że szuter, droga polna, to nie, a nie asfalt.
gdzieś słoneczko się już pojawia. No i pojechał. O, a tu jest mostek. Coś takiego.
Ogień się rozpalił. Chwyciło po prostu to drzewo.
Ognisko zrobione, kiełbaski zjedzone, rzeka zaliczona nawet ze 3 razy. No i co? I znowu jedziemy. Znowu asfalt. Kurde, jak tak dalej pójdzie, to cały film będzie robiony z wnętrza samochodu. O, rzeczka. No i przez takie chaszcze sobie jedziemy. Na ogonie jakiś Land Rover mi siedzi. Jakbym tam Maciek coś urwał, to wiesz, to się pozbiera, nie?
No tam zajdę do was, to pozbieram.
No powiem tak, ostatnio jak tędy jechałem, było lepiej, teraz jest gorzej. No to tak na styk, nie wiem czy tylnym zderzakiem gdzieś nie dowaliliśmy, ale to się okaże. Tu jest duża dziura, nie? Z tej strony. A jakby bardziej na tamtą dał.
Tylnie koło ci wisiało w powietrzu na pewno prawe.
No, przez chwilę było ciężko, ale daliśmy wszyscy radę. No i wyjeżdżamy na polankę i jedziemy dalej.
Nigdzie nie skręcaj, na razie jedź prosto cały czas.
A już koniec naszej wycieczki. Zjechaliśmy na stację, dopompowaliśmy szybciutko opony. O, niestety nie wszystkie kawałki z tej trasy z polskiego offroadu są teraz przejezdne. Chcieliśmy jeszcze wyjechać na górkę koło Chęcin. Tam jest ładny punkt widokowy, no ale niestety no zakaz wjazdu, ochrona przyrody. Trudno, co zrobić. W każdym razie ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że było fajnie. Chociaż rozumiem, że większość ujęć no to z samochodu, ale co zrobić, kiedy nie ma kto filmować, a grafik napięty i dużo jazdy. Do zobaczenia w następnych odcinkach. A my pędzimy, bo Jeep już pojechał. Do zobaczenia, cześć.